Witajcie! Dostaliśmy wczoraj pierwszy od dłuższego czasu Inside Star Citizen poświęcony aktualnym pracom, czyli Sprint Report. Jest to też ostatni epizod Inside Star Citizen przed CitizenCon. Czego się więc dowiedzieliśmy? Pokazano nam ponownie Ship Trespass, czyli system, który ma pomagać w pozbyciu się pasażerów na gapę. Gracz, który nie będąc członkiem party właściciela statku wejdzie na pokład, dostanie informację o naruszeniu strefy wykluczenia i każdy z graczy będących w faktycznej załodze będzie mógł takiego gapowicza odstrzelić. Wprowadzenie systemu opóźniono przez problemy z zagnieżdżaniem. Statki przewożone na pokładzie innych statków, które mają różnych właścicieli. Najwyraźniej udało się je rozwiązać. New Babbage jest przygotowywane do dostania tutoriala podobnego do tego w Area 18. Poprawiane są opisy i drogowskazy w mieście, żeby ktoś zupełnie nowy mógł łatwiej się zorientować w topografii. Promienie do Salvage, jak i nadchodzące Tractor Beams będą mogły być obsługiwane niezależnie, co ułatwi pracę przy ich pomocy. Hawk jest zmodyfikowany na potrzeby zmiany w mechanice bounty huntingu. Zamiast fotela z tyłu dostał system strumienką, w której transportować się będzie schwytanych złoczyńców. Aktualizowany jest też Freelancer i dostał fizyczne moduły. W fazie White Box jest X1, hoverbike od Origin. Wygląda, jakby pilot nie siedział jak na motocyklu, jak na pozostałych hoverbike'ach, ale miał klasyczny kokpit. Kolejnym pojazdem w fazie White Box, który nam pokazano, to długo wyczekiwany Apollo. Średniej wielkości statek medyczny. Wygląda, jakby miał mieć dwa ambulatoria. Zobaczyliśmy też San'tok.yai, statek, który miał już być dostępny na Alien Week, ale kokpit nie przeszedł akceptacji przez zarząd i statek cofnął się w produkcji. Wygląda na to, że tym razem wszystko jest na swoim miejscu, a kabina wygląda wystarczająco obco. Natomiast w Montrealu cały zespół pracuje nad identyfikacją wizualną różnych marek i firm ze świata Star Citizena. Tak samo jak opracowuje się tego typu materiały dla rzeczywistych przedsiębiorstw. Dzięki temu projektanci zyskają solidną podstawę i język projektowy dla każdego obiektu w grze. Na koniec pokazano nam ulepszenie Cargo Grid. Niedługo system układania skrzyń na siatce będzie lepiej sobie radził z sugerowaniem miejsca, gdzie możemy postawić konkretny kontener, wskazując nam jego możliwą pozycję z większej odległości, pozwalając na przyspieszenie tego procesu. I to tyle na dziś. Dzięki, do zobaczenia w kosmosie.